Przyjrzyjmy się jeszcze kilku przykładom, które same w sobie są interesujące. Weźmy pracę. Wiele osób zakłada, że szympansy pracują, gdy szukają pożywienia, mrówki, gdy budują mrowisko, bobry, gdy budują schronienie i tamę. Czyż tak nie jest? Nazwałbym to prostą czynnością celową, ale praca jest zwykle rozumiana nie tylko jako czynność celowa, ale taka, która ma na celu tworzenie korzyści materialnych i społecznych, to jest praca obejmuje już moment wspólnoty. Wrona nie wytwarza narzędzia, kija, aby wydobyć larwy spod kory drzewa w celu wymiany na sprzedaż lub pomocy innej wronie, chociaż zwykła współpraca i wzajemna pomoc są nieodłącznymi cechami wron. Innymi słowy, ponownie mamy tu zaczątki czegoś, co jest wysoce rozwinięte u ludzi. Praca jest czynnością tworzenia społecznych dóbr materialnych, co jest bardzo ważne. Z drugiej strony, jeśli weźmiemy pracę w powijakach u pszczół, to pszczoły tworzą dobra, zbierają pyłek i tworzą miód. To znaczy, że wszystkie te 5 składników składających się na definicję człowieka jest w zarodku u większości zwierząt. Następnie mamy mowę, język. W rzeczywistości istnieje tylko jeden język i tylko u ludzi. Inne zwierzęta mają tylko zaczątki języka, który jest dla nich wystarczający, ale który nie pozwala im się dalej rozwijać. Zastanówmy się teraz nad poznaniem, rozumieniem. Chodzi o to, że poznanie nie polega jedynie na odzwierciedlaniu rzeczywistości. Wszystkie zwierzęta mają zdolność w ten czy inny sposób odzwierciedlać rzeczywistość. Nie tylko człowiek widzi. Większość zwierząt ma oczy, które tą rzeczywistość odzwierciedlają. Istota rozumu polega jednakże na tym, żeby w oparciu o poznanie przekształcać świat, zmieniać go. U człowieka kluczowe jest przekształcanie świata na podstawie poznania. Krótko mówiąc, rozum to trójca. Refleksja, czyli odbicie, odzwierciedlenie. Poznanie, transformacja, czyli przekształcenie. Nie należy tego mylić z instynktami. Na przykład budowle termitów są instynktowne. Robią to, co robili ich przodkowie, powtarzają to. Natomiast kiedy mówimy o celowym działaniu, to musimy wyznaczyć cele. Ale nie cele prymitywne, którymi jest po prostu wzięcie kawałka mięsa i zjedzenie go. Kiedy mówimy o poznaniu, mamy również na myśli kulturę, tradycje i zasady, które nie są przekazywane genetycznie ani w żaden inny naturalny sposób, ale są przekazywane poprzez pojęcia, naukę itd. Czym w ogóle jest kultura? Jest to nagromadzone doświadczenie ludzkości materialne i duchowe. I to nagromadzone doświadczenie nie jest przekazywane w żaden naturalny sposób, ale jego droga wiedzie przez świadomość społeczną, jest przekazywane przez świadomość społeczną. Świadomości tak rozwiniętej jak u człowieka oczywiście nie mają żadne inne istniejące na Ziemi zwierzęta.
Kiedy mówimy o świadomości społecznej, mamy na myśli to, że ta świadomość wyraża się w pojęciach, w systemie wiedzy o społeczeństwie. Czy można przyjąć tu analogię do programu komputerowego? Nie. Program określa, co należy zrobić. Podaje kolejne kroki, a pojęcie jest jednością bytu i istoty. Jedność bytu i istoty nie może być wyrażona przez żaden program. Program jest bardziej jak bycie. Program dzięki kolejnym krokom prowadzi do tego, co zaplanowałeś. Powiedzmy, że architekt ma koncepcję domu. Architekt wykona rysunki, rysunki powiedzą co i co robić, to jest program. Można to wyrazić słowami, można to zapisać na komputerze, sens jest ten sam. Zrób to, to i to. Możliwe jest więc zrealizowanie czegoś bez zrozumienia całego obrazu. Na przykład malarz, który maluje dom, nie ma w głowie całego projektu domu. Ale jest ktoś w społeczeństwie, kto to rozumie i projekt budowy całego domu prowadzi. W społeczeństwie nie zawsze wszyscy wszystko w pełni rozumieją, nie wszyscy są rozwinięci w jednakowym stopniu. I w tym sensie nierówność nie polega tylko na tym, że jeden zjadł więcej, a drugi mniej. Jest też tak, że niektórzy ludzie głębiej wnikają i mają więcej zrozumienia tego, jak działa społeczeństwo. Co więcej, potrafią wyrazić to w pojęciach, podczas gdy inni zrobić tego nie potrafią. Celem naszego kursu jest zwiększenie liczby osób, które rozumieją i potrafią świat za pomocą pojęć wyrazić. Tak więc pojęcie poznania jest nieodłącznie związane z transformacją świata. Idzie jednak o taką jego transformację, takie przekształcenie, które rozwój świata popycha w kierunku progresu, a nie w kierunku jego degradacji. Bo są też i takie transformacje świata, które przeprowadziły Niemcy hitlerowskie, czyli palenie ludzi w krematoriach. Takie krematorium trzeba było przecież najpierw wymyślić, a potem zbudować. Następnie, ażeby osiągnąć zamierzony rezultat, trzeba było ludzi tam zagnać, zagrabić ich złoto i kosztowności, wyrwać złote koronki z zębów, odebrać odzież, a nawet zgolić włosy, czyli działać tak, żeby nic się nie zmarnowało. Było to więc celowe działanie. Kultura faszyzmu wkracza zatem w kulturę ludzkości, ale ze znakiem minus. To znaczy wnioski wyciągać musimy nie tylko z pozytywnej działalności ludzi, ale także z działalności reakcyjnej. Rozwój jest ruchem od prostego do złożonego, od niższego do wyższego. Nazizm jest specyficzny dla faszystowskich Niemiec. Faszyzm zaś jest wspólny dla wszystkich bez względu na narodowość. Czarni pułkownicy z Grecji i Pinochet nie byli podzieleni według linii narodowych. Faszyzm jest otwartą dyktaturą terrorystyczną najbardziej reakcyjnych, najbardziej szowinistycznych i najbardziej imperialistycznych elementów kapitału finansowego. Pomimo tego, że nazizm jest teraz uznany za non grata, to wszedł on do kultury. I pomimo tego, że ludzkość potępiła faszyzm, to cały czas istnieją próby powtórzenia tego samego faszyzmu w mniejszym lub większym stopniu. Na przykład amerykański faszyzm w polityce zagranicznej. Uzupełniliśmy więc pojęcie rozumu pojęciem rozwoju. Okazuje się, że człowiek musi się cały czas rozwijać, ale w kierunku progresu. W tym kierunku musi się rozwijać nie tylko pojedynczy człowiek, ale całe społeczeństwo.